Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Pora dzisiaj na pika kampanii, po prostu tak zwana typowa torba urodzinowa. Miała być teoretycznie paczka z ikoną dzisiaj, no ale chyba jej uznało, że torba urodzinowa będzie lepszym pomysłem, także skoro już dali, to otwórzmy w takim wypadku. Jeśli coś wam fajnego wpadło, oczywiście dajcie znać w komentarzu, co wam wypadło. E, co, klasycznie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Także, panie i panowie, przejdźmy już bez zbędnego przedłużania do e, składu, który oczywiście możemy już przepalić. Pierwszy skład już przepaliłem, osiemdziesiąt trzy ratingu, nic szczególnego, a skład ostatni, który przepalam, wygląda następująco. Leci Haaland, De Gea i w sumie to tyle z takich wyższych kart, także no, mamy pikę gotowego i proszę państwa, można tutaj trafić kartę y, Future Star, Centurion, y, Road to the Final. Jakby taki Fede Chiesa wyleciał, kurczę, no nie obraziłbym się, bo byśmy zaoszczędzili dużo pieniędzy, także sprawdźmy. Oczywiście będziemy odsłaniali, jak żeby inaczej. Także, proszę państwa, klasycznie trzech Rabiotów zasłoni nam te y, trzy karty. Nie ma z tego, co widzę, żadnego duplikatu, to znaczy, że nie będzie żadnego Fede Chiesy, co może troszkę być smutne, ale tak, nie ma żadnego duplikatu. No dobra. Ostatnio jak zostawiliśmy środkową kartę, to poleciał Capdevila, więc może to jakiś znak, że trzeba lecieć yy, od boku. Centurion. No nie jest to raczej dobra wiadomość, aczkolwiek może być Neymar, może być Ibra, Kimpembe. Taki Kimpembe by się w sumie przydał na środek obrony. Ale to raczej nie będzie Kimpembe. Jest szansa, że to może być Verratti. Kurde, fajne staty, ale szczerze, nie wiem, Ro... nie no, Royce nie. Kto to jest? Jordi Alba! Ej, to... Kurczę, znowu, znowu zajebisty lewy obrońca, ale już mam lewych obrońców. Mam Cola, mam Capdevila, mam Albę. Pod, rate, pod rating spoko, bo fajne będzie pod przypałkę. No nie będę nim grał oczywiście, bo Capdevila jest lepszy. I znowu Centurion. Ajajaj, dobra. Dużo fizyki, dużo podań. Mało strzałów, dobra obrona. Verratti może wyjątkowo? Biraghi, no nigdy to nie jest Verratti, no przysięgam, to nigdy nie jest Verratti, nie?
Otóż nie.
Trzech Centurionów. No jak to będzie Neymar, to się... O, to, to nie będę miał żadnych pretensji, ale... Dobra, sporo fizyki, sporo podań, dużo obrony, to nie będzie na pewno Kimpembe. To będzie, proszę pana, ja pier... No Jordi Alba, no. Oczywiście, że Jordi Alba, no to raczej <laughs> nie ma co się spierać tak naprawdę. No fatalnie to wyszło, proszę państwa, fatalnie. Myślałem, że będzie jakaś inna karta. Znaczy Alba generalnie spoko, bo on kosztuje te sto tysięcy monet. Myślałem, że będzie jakaś dynamiczna karta Road to the Final, no ale niestety nie tym razem. To nie był, to nie był odpowiedni dzień, żeby, proszę państwa, trafić coś takiego. No ale nic, nie poddajemy się oczywiście, skąd, że znowu otwieramy jeszcze paczkę za zrobienie ostatniego składu i trafimy... No, już myślałem, że Fantaza to CONMEBOL. Okej, słuchajcie, zagrajmy sobie Division Rivals, ponieważ muszę wbijać yy, zwycięstwa, no bo jednak jesteśmy w lidze elitarnej. Sezon się kończy właśnie w tym tygodniu, także trzeba, proszę państwa, grindować. W składzie wygląda oczywiście następująco, póki co nic się nie zmienia. Niestety nie wypadł żaden yy, Centurion Kimpembe, żeby dać zamiast Umtitiego, no ale taki jest skład, nic nie zmieniamy. Do boju. Jaszyn, Ramos, Kunde, Mendy zwykły, Beścik, Butragueño, okej, sporo ikon, bardzo fajny składzik. Generalnie jestem, proszę państwa, świeżo po meczu Juventusu z Sampdorią. Yy, bardzo ciekawy mecz, jeśli ktoś nie oglądał, to myślę, że wyjątkowo może żałować, bo <laughs> wynik cztery do dwóch. Yy, Juventus wygrywał dwa zero i nagle w ciągu dwóch minut Sampdoria wyrównała na dwa dwa. Ostatecznie Rabiot dwie brameczki.
Naprawdę Rabiot w tym sezonie to jest wow. Nie wiedziałem, że to jest w ogóle możliwe, że chłop może tak jeszcze się rozwinąć. A problem mamy, proszę Państwa, z tym, że po pierwsze Pogba ma kolejną kontuzję, <laughs> tak dla odmiany. I Duszan Vlahović, niestety. Duszan Vlahović ma... No zaciął się Duszan Vlahović, to jest bardzo przykre, bo kurczę, chłop naprawdę się mega stara. Widać, że chce strzelić tę bramkę, ale coś siedzi w tym mentalu. To jest zupełnie ten sam przypadek co z Rashfordem. Rashford też miał taki okres, że chłop był absolutną łamagą i tak dalej. W końcu się przełamał. Liczę, że to samo się wydarzy z Duszanem, bo kurczę, naprawdę mega jest mi go szkoda. Jak była bramka na cztery dwa, Duszan się idealnie założył do główki, strzelił tę główkę. Bramkarz zrobił interwencję życia, po czym tam Sule dobił na pustą bramkę, ale widać, że no nie siedziała mu ta piłka w tym meczu, więc naprawdę szkoda. Przy-, przykro to się oglądało. Liczę, że w ten czwartek Vlahović strzeli bramkę i po prostu coś się odblokuje, bo po prostu szkoda. Ojojoj, to będzie podanie. Świetnie, Zambrotta, piękna interwencja. A, no i też warto wspomnieć, że możliwe, że w tym tygodniu w Team of the Week będzie Rabiocik. Będzie warto grać T W Champions, to, to na pewno. A czemu Ramos biegniesz do przodu? Uciekaj do tyłu. Albo nie, dobra, dawaj, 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 dawaj. Leć. Ramos. Patrzcie to. Kurczę, no mogłem na zielono. Plus jest taki, że przynajmniej w FIFA mogę tego Pogbę zobaczyć w barwach Juve. To są właśnie te plusy grania w FIFA, że możesz zobaczyć coś, co się wydaje praktycznie niemożliwe. Nie no, żarty żartami, ale ile można z tym Pogbą, naprawdę, ile można być kontuzjowanym. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja nadal w niego wierzę, ale jak ja czytam, że to jest kolejna kontuzja z rzędu, kiedy już ponoć był cały zdrowy, no nie wiem, to już jest bliski Ramseya Pogba. No, jedyne, co go różni, to to, że faktycznie Pogba grał wcześniej w Juve i naprawdę no, pociągnął ten klub w niesamowite miejsca, że tak powiem. Ale to jest, jest źle. I leci Mbappé. Uwaga. Długi słupek i to broni Jaszyn. Wydaje mi się, że to powinno wpaść chyba Mbappé, co? To raczej wiem, że lewa noga, ale kurczę, z twoimi możliwościami. Jak wyszedł z bramki! Tak jest, ale to był straszny błąd. Nie wiem, czemu on w ogóle tym Jaszynem wychodzi z bramki, chyba że mu samo wyszło, jest taka możliwość, ale naprawdę bystre oko. Wygrywamy pierwszą połowę, no gość nie oddał strzału, no bądźmy szczerzy, to ten, ten mecz trzeba wygrać. Coś mi się wydaje, że z racji, że nie oddał żadnego strzału, chyba dobrze wiemy, gdzie pierwszy strzał wyląduje. Tak, <laughs> kurczę. Teraz dopiero mi się przypomniało, że grałem przecież w FIFA. Okej, to była ciekawa, ciekawa animacja Vieiry. Jak chciałbym, chciałbym to zobaczyć w zwolnionym tempie, bo coś, coś mi nie pasowało w tej animacji. Leć, leć, Kylian, ale ty jesteś szybki. Szybki i wściekły, proszę państwa. Cyk. Cyk. Przekombinowałem, zdaję sobie sprawę, ale zwykle ten reverse elastico zwykle mi wychodził, dlatego tak się troszkę zdziwiłem, że co ty robisz tym Jaszynem? Trzeba znaleźć inny trik do omijania bramkarzy. Będę Chiesa. Dobra, to może ruletka.
Dobrze!
Nie był to najlepszy trik, jaki mogłem zrobić w tej, w tej sytuacji, ale hej, był skuteczny, <laughs> więc myślę, że to jest najważniejsze w tym wszystkim. Mamy dwa zero. Zobaczmy, Zambrotta.
A, chociaż, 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 dał radę, nie wiem jak, ale dał radę. Podanie, uderzenie i chyba będzie rage quit. Ja bym, ja bym też wyszedł do takiej bramce, bo chłop ewidentnie już stracił panowanie nad całym meczem. Mamy jeden zero, także bardzo... jeden zero, mamy trzy zero. Wygrywamy ten mecz, bardzo dobry występ naszego zespołu. Zróbmy jakieś paczki, bo nie, nie ma zbyt dużo paczek do zrobienia, ale coś się postaram zrobić. Otwórzmy sobie paczkę za trzydzieści pięć tysięcy monet niewymienną, ponieważ taka jest do zrobienia w S B C, więc hej, czemu nie? osiemdziesiąt dwa plus co najmniej. Może jakieś fantazy, kurcze pieczone? Brak ekranów. Hmm. Znowu Jaszyn na bramce. Oj, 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 o kurde, ty. No dobra, to moi drodzy, okej. Mamy Nazario, mamy Nazario w prime. Był tam Pele, był tam... Nie, nie było Pele. Czy był Pele? Już zapomniałem. Skleroza. Źle zagrałem w obro-, źle zagrałem w obronie. Ramos. To będzie czerwona kartka. To jest najgorsze w tym wszystkim, że to będzie czerwona kartka. Nie wiem, chciałem, chciałem wślizgiem zablokować ten strzał. Żółta! Ej, byłem pewien, że to jest czerwona kartka. Dobra, ty, jak, czerwo-, jak żółta, to jeszcze wrócimy w tym meczu. Gdzie może uderzyć Pele? W lewo albo w środek.
Dobrze!
Ha, proszę bardzo, pięknie, było warto. U. Zizu. Ramos będzie mi kosił? Nie będzie mi kosił. Mbappé. Ale piękny szczurek, ładnie, jeden zero. Fajny strzał, tak kurczę, przez chwilę w głowie miałem, żeby uderzyć po długim, tak, w taką fineskę z całej siły, ale uznałem, spróbujmy, spróbujmy czegoś nowego. To będzie gol chyba. Oj, to będzie chyba gol, będzie, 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 będzie. Szczerze, generalnie chyba to można było bronić, ale pogubiłem się w tym polu karnym, niestety. jeden jeden. Okej, pierwsza połowa za nami, jeden do jednego. Generalnie wydaje mi się, że meczyk dosyć wyrównany. Chyba w strzałach może być podobnie, takie odnoszę wrażenie, ale zwykle, zwykle się okazuje, że jest inaczej. Wydaje mi się, że chyba w tym meczu jest całkiem wyrównanie. cztery do dwóch w strzałach. Kurczę, jestem troszkę bardziej ciśnięty jednak. Ciekawe. No dobra. O nie. To będzie gol, chyba że się ruszę w dobry sposób. Dobrze, Donnarumma, uff. Tak, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Będzie mnie kosił, będzie mnie kosił, nie będzie mnie kosił. Jak zepsułem? Nie, po co ja to zrobiłem? A mówiłem, żeby inny trik znaleźć, żeby umieć bramkarza. To nie, zachciało mi się jakiś kurde... A, zepsułem. Chiesa. Chiesa, po drugim, proszę. W środek bramki, no fatalnie, mogłem też na zielono próbować. Kurcze, pieczone. No i koniec, moi drodzy, remis, który niestety nic, nic mi nie daje. No dla mnie aktualnie przegrana to jest to samo co remis, bo zupełnie nic mi to nie daje w tej elitarnej, także szkoda, bo mogliśmy tam spokojnie jeszcze ugrać, no ale to zesrałem się przy tym sam na sam, także szkoda. Gość był lepszy, więc niezasłużony remis, no ale co ja poradzę, taka FIFA. To generalnie będzie na tyle dzisiaj. Jeśli odcinek wyjdzie krótszy, to sorry, ale nagrywam odcinki na zapas i właśnie będę leciał, i właśnie będę leciał nagrywać kolejne, także musicie mi to wyjątkowo wybaczyć. E, ale co, widzimy się oczywiście jutro na kolejnym odcinku, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.